Wydaje się, że niektóre domy obserwują, czy kiedykolwiek to czułeś. Uczucie, że mijając wybite okno lub ciemny korytarz, coś w środku oddycha z tobą. Czasami to tylko wiatr, czasami jest to tylko wyobraźnia, ale kiedy to nie jest, wszyscy znają dom, który był zbyt długi pusty. Drzwi, które uderzają w sam, światła, które migają nawet bez prądu i ta cisza, cisza, która słucha. Być może już marzyłeś o piwnicy, ciemny, zimno, wilgotność kapała przez ściany i drabina, która wydaje się spadać zbyt długo. W tej historii nie mówimy o wspólnych duchach, mówimy o zakopanych wspomnieniach, głosy, które nigdy nie przestały szeptać. Prawdy, która nawet ukryta, nigdy nie przestała pulsować, jak serce zamknięte pod zgniłym tabletem. Jeśli miałeś chłód bez wyjaśnienia, jeśli słyszałeś kroki za tobą, kiedy byłeś sam, ta historia może być bardziej znajoma niż myślisz. Coś jest ukryte w piwnicy tego domu, coś, co nie chce być odkryte, ale też nie akceptuje zapomnienia. Czy masz odwagę, by zejść po schodach? Więc przyjdź, ale wcześniej powiedz mi, jaką obecność cię zaobserwowałeś, gdy nikt inny nie był w pobliżu. Małe miasteczko było zbyt małe na tak duże tajemnice. Mimo to wszyscy unikali komentowania starego domu na końcu polnej drogi, gdzie krzak przełknął bramę, a okna wyglądały jak półrogie oczy. Guilherme usłyszał szepty od dzieciństwa, legendy szeptały w zakątkach, opowiadania o zniknięciu, stłumionych krzykach i światłach, których nigdy nie powinny zapalić. To go nie przestraszyło. Jeszcze nie. Było to 22, aparat, blog z lokalnymi opowieściami i niebezpieczne pragnienie udowodnienia, że wszystko było wynalazkiem. Problem polega na tym, że dom czekał na kogoś takiego jak on przez długi czas. Za pierwszym razem, gdy widział ją uważnie, coś w nim zwleczy. To nie był strach, dokładnie. To było tak, jakby dom wydychał obecność, zapach pleśni z rdzą i coś więcej. Może zgniły. Każdy krok w suchym ogrodzie sprawił, że podłoga rangera jakby ziemia chciała przełknąć stopy. Próbował się śmiać, sarkastycznie kręcąc szczegóły, ale śmiech brzmiał fałszywie dla siebie. Wydawało się, że żaden dźwięk nie wydawał się echem. To było tak, jakby wszystko było pochłonięte przez ciemność, która rozpoczęła się jeszcze przed drzwiami.
I było coś w oknie na piętrze. Coś, czego nie było tam w poprzedniej chwili. Drzwi były najmniejsze. Nie było zamknięte, co pogorszyło wszystko. Guilherme pchał powoli, czując, jak drewno porusza się, jakby się opierało, ale wystarczy, by mógł wejść. Powietrze w środku zostało zatrzymane, gęste jak wilgotny materiał. Każde meble pokryte zabarwionymi prześcieradłami wyglądały jak zadaszone zwłoki w IML. Zapach był silniejszy, mieszając stary kurz i coś zwierzęcia lub martwy. Nie mógł odróżnić, ale był dźwięk z miejsca gdzieś, dźwięk, który nie pasował do porzucenia. Niski, uporczywy kleszcz. Wspinał się na pierwsze stopnie schodów z drżącą latarką. Były krzywe zdjęcia, wszystkie skierowane do ściany. Kto widział takie obrazy? A dlaczego? Zdjęcie na podłodze sprawiło, że zatrzymał się. To było od dziecka. Oczy zostały porysowane mocno, jakby ktoś próbował ją usunąć ze świata. Poczuł, jak dreszcz wspina się na kręgosłupie i wyraźnie usłyszał coś, co ciągnęło na dół. Ale nie było tam nikogo innego, przynajmniej nie ktoś żywy. Pobiegł, aparat prawie uciekł z dłoni. A potem zauważył ajar za głównymi schodami. Nie pamiętałem jej wcześniej. Był niski, z zardzewiałym zamkiem i śladami na podłodze, jakby został wymuszony od wewnątrz. Guilherme zbliżył się i pochylił ucho. Nic. Całkowita cisza. Ale kiedy odszedł, usłyszał suchy rytm jak pojedynczy cios w drewnie. Jego oczy się rozszerzyły. Nie pochodziło z domu. Pochodził z piwnicy. Tej nocy nie mógł spać. Nawet z dala od domu w swoim zamkniętym pokoju miał wrażenie, że kurz wciąż jest w jego nozdrze, że zapach starego drewna zaciągnął jego ubrania. Obudził się pocenie się, a dźwięk tikera wciąż pulsował w uszach. A w ciemności pokoju pomyślał, że zobaczył cień poruszający się w pobliżu drzwi. Ale kiedy zapaliłeś światło, nic. Tylko lustro. Nieco rozmyte, jakby ktoś ostatnio w nim oddychał. Następnego dnia obiecał sobie, że nie wróci, ale obrazy aparatu były inne. Zniekształcone kolory, niewytłumaczalne piski i w jednym z obrazów istniała postać, w której przysięgał, nie było nikogo. To wystarczyło, aby rozjaśnić chęć pójścia do końca.
W końcu tego właśnie chciała twoja publiczność, prawda, tajemnica, niebezpieczeństwo. Nie mógł się teraz poddać. Piwnica nazywała go. Po prostu nie wiedział o tym, odpowiadając na to połączenie. Nie tylko znajdzie tajemnicę, ponieważ czasami się ukrywa, czeka też. Trzeciego dnia Guilherme wrócił. Dom wydawał się jeszcze bardziej zdeformowany, jakby był zakrzywiony pod własną wagą. Brama nie będzie dłuższy, została oderwana. Nie wiedział kto, ani nie chciał pomyśleć o odpowiedzi. Nosił ze sobą bardziej niż kamerę. Większą latarkę, nóż i notatnik, w którym napisał odczucia, których nie mógł wyjaśnić. Przekraczając ponownie próg, zdał sobie sprawę, że dom wydawał się oddychać, jakby wiedział, że wróci. Dźwięki były teraz lżejsze. Nic uderzającego, ale stałego. Stłumione szepty między deskami, dźwięk kapitania wilgoci, w którym nie było wycieku i lekki zadrapanie, które pojawiło się od dołu. Piwnica wydawała się bardziej obecna niż kiedykolwiek. Guilherme próbował zignorować, badając pokoje na górnym piętrze. Ale ściany wyglądały zbyt wąskie, jakby dom próbował go powoli przełknąć. A potem znów zobaczył to zdjęcie. Że dziecko, ale tym razem porysowane oczy zniknęły. W kuchni znalazł coś nowego. Drabina ukryta za chłodną szafką ścienną. Zstąpiła prosto do ciemności, gdzie zapach stał się prawie nie do zniesienia. Mokre drewno, sucha krew, stary materiał. Jego serce przyspieszyło, ale zszedł. Każdy krok dał inny dźwięk, tak jakby Madeira odpowiedział na jego obecność. Latarka wahała się, nawet z nowymi bateriami. Kiedy dotarł do wilgotnej kamiennej podłogi, wszystko wydawało się bardziej grube. Piwnica była większa niż sugerował dom. Znacznie większy. Surowe kamienne ściany, wilgoć ociekająca na filetach i w tle krzesło. To nie było tylko krzesło. Było to żelazne siedzenie z rozdartymi skórzanymi paskami, jak krzesło przechowywania. Guilherme zbliżył się, próbując nagrywać, ale aparat rozbił się. Obraz zamarł w ciemnej ramie z czymś za nim. Odwrócił się szybko, ale nic tam nie było. Tylko dźwięk jednego kroku. A potem innego i nie więcej. Na ścianie marki rąk. Mały, trochę większe. Głębokie zadrapania, jakby ktoś próbował wykopać wyjście. Guilherme poczuła, jak jej żołądek się owinęła i potknęła stamtąd z powrotem na schody. Ale gdy wspiął się na trzy kroki, zdał sobie sprawę z czegoś absurdalnego. Odległość wzrosła. Wspinał się, ale nie zbliżył się do wyjścia.
Podobnie jak w powtarzającym się koszmarie, piwnica wydawała się ją rozciągnąć, utrzymywać ją. Krzyczał, uderzył w ścianę, a potem światło powróciło do normy. Znowu byłem w kuchni, nie wiedząc jak. Na ekranie aparatu pojawił się nowy film, którego nie pamiętał nagrany. W nim drżący obraz pokazał piwnicę, ale z kimś tam z tyłu, stojąc przed krzesłem. Ręce zostały opuszczone, ale drżały. Na końcu filmu postać odwróciła się powoli. Twarz nie miała żadnych funkcji, tylko gładka skóra, jak zniekształcona lalka. I nawet bez oczu Guilherme był pewien, że patrzyło na niego. Tej nocy sny stały się nie do zniesienia. Był w piwnicy, przykuty, otoczony głosami, które mówiły w językach, których nie rozumiał. W rogu pokoju po prostu obserwowała postać bez twarzy i coś szepcze jego imię. Obudził się z bolącym gardłem. Było ochrypły, jakbyś krzyczał przez wiele godzin i przerażające. Pod jego paznokciami była ziemia, dużo ziemi, jakby wykopał lub próbował gdzieś wyjść. Coś się w nim zmieniało. Piwnica nie była tylko miejscem, to był link, kanał. Część siebie zstąpiła na schodach i jeszcze nie wróciła. I każdy rytm serca wydawał się słabszy, bardziej, jakby odbijało się echem. Następne dni stały się rozmyciem. Guilherme ledwo zjadł, ledwo spał. Piwnice piwnicy nie były tam. Wspinali się z nim. Czasami szeptali w pobliżu ucha, nawet gdy byli otoczeni ludźmi. Czasami rozmawiali z własnym głosem. Podczas snu zaczął nagrywać dźwięk, próbując udowodnić, że nie wariuje. Ale kiedy usłyszał wstążki, to co znalazł, było gorsze. Nie tylko szepty, były śmiech, dziecinny śmiech i stłumione okrzyki. Obecność w domu wzrosła i wydawała się wiedzieć, że wraca. Guilherme został tam wyciągnięty jak ciało, które powoli wlega się do ciemnego jeziora. Nosił ze sobą rejestrator analogowy, nową latarkę i więcej strachu niż odwagi. Ale nie mogłem uniknąć. Każdej nocy poczucie, że piwnica obpiekała go przez mury miasta, było silniejsze. Co gorsza, wszystko zaczęło się zdarzyć. Poza domem. Obiekty, które zniknęły i zwróciły złamane. Lustra, które zablokowały się same. Szepty w domu. Nawet przy zamkniętych oknach.
W drodze powrotnej do piwnicy coś się zmieniło. Jeden róg był teraz otwarty, ujawniając wąski korytarz i znacznie starszy niż reszta domu. Ściany były żywym kamieniem, zręcznie robionymi śladami, symbolami, które wydawały się pulsować po dotknięciu. Słodki i zgniły zapach rozłożony w powietrzu, jak rozkładane mięso zmieszane z tanimi perfumami. Guilherme chodził ostrożnie, ale rejestrator zaczął się obracać sam. Taśmy obracały się z dużą prędkością, nawet bez energii, a potem zatrzymali się nagle. Dźwięk wypełnił korytarz. Piosenka dla dzieci. Słaby, drżący, jakby śpiewany przez kogoś z suchym gardłem. Ten sam głos, który usłyszał w nocy audios. Muzyka wydawała się pochodzić ze ścian. Guilherme oparł ucho na kamieniu i poczuł się gorący. Pulsujące ciepło, prawie jak żywe mięso. Czuł się chory. Chciałem biec, ale twoje stopy nie były posłuszne. Coś go tam zatrzymało. Obecność, która chciała, żeby usłyszał. Rozumieć. To zapamiętało. Pod koniec korytarza było lustro, ale to nie odzwierciedlało. To była gładka, czarna szklanka, która zdawała się ssać latarkę. Gdy się zbliżył, Guilherme zobaczył coś za własnym obrazem, jak cień utknięty między światami. Była tam postać bez twarzy, a kiedy dotknął lustra, poczuł hak na karku i głos w jego głowie: byłeś tu wcześniej. Jego dłonie drżały, ale lustro tego nie pokazało. W refleksji uśmiechał się. Wycofał się, potknął się i pukając do latarki. Ciemność przełknęła wszystko w sekundzie. Jedyne światło pochodziło teraz z ekranu rejestratora, który pokazał wiadomość na wyświetlaczu. Coś niemożliwego na sprzęcie analogowym. Tylko jedno słowo. Zostań. Guilherme pobiegł na ślepo, uderzając w ściany, aż drabina wróci. Ale kiedy wspiął się, zdał sobie sprawę. Wrócił do zwykłej piwnicy. Korytarz zniknął. Jakby nigdy nie istniało. Po powrocie do pokoju próbował napisać to, co żył, szczegółowo zarejestruj się, ale słowa wyszły same. Dokument na komputerze błysnął, uszkodzony. I za każdym razem, gdy próbował zapamiętać muzykę, którą słyszał, poczuł intensywne nudności. Jakby coś uniemożliwiło mu całkowicie zapamiętanie, jakby coś chciało kontrolować, co mógłby lub nie zostać ujawnione. A potem zdał sobie sprawę, że cisza wokół niego nie była tylko brakiem dźwięku, to było słuchanie, ponieważ czasami to, czego nie słychać, czeka tylko na właściwy czas, aby szeptać z powrotem. Twarz Guilherme zmieniała się.
Nie fizycznie, jeszcze nie. Ale na lustrach, na zdjęciach coś było nie tak. Jej oczy wydawały się bardziej z powrotem. Nieokreślone cechy, jakby sama rzeczywistość próbowała o tym zapomnieć. Przestał rozpoznawać się stopniowo. Poszedł spać z włączonymi światłami, bojąc się ciemności przywrócić głos lustra. Ale strach nie miał sensu, nawet światło, ponieważ teraz czuł, że jest z nim ktoś cały czas. Postanowił zbadać stare zapisy domu, przeszukał archiwa ratusza, biblioteki, zakurzone gazety i wtedy znalazł. Dom został zakazany w 1904 roku po zniknięciu trojga dzieci. Nie znaleziono ciała, ale kobieta została aresztowana, oskarżona o praktyki okultystyczne w piwnicy. To był mieszkaniec, Dona Elzira. Co ciekawe, jej rekordy również zniknęły z czasem. Jedyne, co pozostało, było zdjęcie. To samo dziecko na obrazie. I Elzira za tym, uśmiechając się zbyt wiele. Guilherme poczuł połączenie w tym samym momencie. Dom nie był tylko scenariuszem, to była komórka, obudowa zbudowana na czymś starym, coś zapieczętowanego. Elzira próbował to uwolnić. A teraz może kończył jej pracę, nie wiedząc. Po raz ostatni wrócił do domu. Przynajmniej tak zaplanował. Zajęło sól, drukowane symbole, Biblia, cokolwiek. Ale w głębi duszy wiedziałem, że było już za późno. Coś było już w nim. Tym razem piwnica przyjęła go w absolutnej ciszy. Brak dźwięku, brak oporu. Jakby dom był zadowolony. Guilherme zszedł i zobaczył lustro. To było na środku pokoju, wisząc, jakby zawsze tam był. Jego własny obraz błysnął w szklance, ale za nim było więcej. Twarze, wiele, dzieci. Dorośli, wszystkie na niego patrzą, wszystko bez oczu i coś pomiędzy nimi, coś, co wydawało się nosić skórę Elziry. Próbował zniszczyć lustro. Rzucił kamienie, krzyknął, obciął własną rękę i wyciągnął symbole na podłodze. Ale nic nie miało wpływu. Przeciwnie. Obraz wewnątrz lustra zaczął reagować. Liczby poruszały się zsynchronizowane z ich gestami, ale wręcz przeciwnie. Kiedy płakał, śmiali się. Gdy próbował odejść, zbliżyli się. Powierzchnia lustra zaczęła wibrować, taką jak woda, która ma się zagotować. A potem usłyszał: obiecałeś wrócić, otworzyłeś. Na rejestratorze, który był wyłączony. Nowa taśma wirowała. Głos był jego. Teraz pamiętam, dom zadzwonił do mnie, kiedy byłem dzieckiem. Czy to prawda? Zapomniana trauma, wdrożona pamięć. Nie wiedziałem już.
Ale zaczął widzieć luźne obrazy. W wieku 7 lat zatrzymał się przed bramą. To samo krzesło, to samo lustro, to samo wzywanie głosu. Czy zawsze należał do tego domu, czy nigdy tam nie wyjechałeś? W teraźniejszości Guilherme poczuł, jak krew kapie z nosa. Lustro pękło, ale nie złamane. Z pęknięć wyszła gęsta i zimna mgła. Rozprzestrzeniła się przez piwnicę, obejmując wszystko. Guilherme pobiegł na schody, ale każdy krok wydawał się rozpadać pod jego stopami. Sufit się wyprowadził, ściany drżały, a kiedy krzyknął, nie wyszło słowo. Tylko śmiech dziecka. Ten sam śmiech, który usłyszał z pierwszej taśmy. Dom nie chciał już tajemnic, chciałem świadków. Chciałem się rozprzestrzeniać. A Guilherme z aparatem i ciekawością był idealnym pojazdem. Lustro nie było oknem, to były usta, a teraz była otwarta. Piwnica była dopiero początkiem i świat na zewnątrz zaczął się rozmyć. Na początku nikt nie wierzył. Kanał Guilherme po prostu przestał publikować. Filmy zniknęły, sieci były wyłączone. Tylko jeden anonimowo wyciekły plik to ostateczne nagranie, bez edycji. To trwa 27 minut, ale kto patrzy, mówi, że czuje coś dziwnego, wymioty, drżenie, presja za oczami. Eksperci nazywają zbiorową histerię, ale nieliczni, którzy widzieli do końca, mówią to samo. Wideo się zmienia. Nagranie zaczyna się od Guilherme przed domem. Jest blady, głębokie ciemne kółka, drżąca mowa. Mówi, że przyjedzie po raz ostatni. Nie po to, żeby uciec, ale po to, by zrozumieć. Jeśli zniknę, spal ten dom, szepcze. Kamera wchodzi z nim. Dźwięk jest nieregularny, jakby istniały zakłócenia elektryczne. Światła oscylują. Drzwi, które były wcześniej zamknięte, teraz same. W tle są dźwięki. Jak dzieci bawiące się, ale daleko. W piwnicy obraz się trzęsie. Guilherme rozmawia z kimś, ale nikt nie pojawia się. Mówi imiona, troje nazwisk dzieci, potem jego własne. Cztery obietnice, cztery echa, mruczy. Trzyma lustro, które jest teraz całkowicie pęknięte, ale to nic więcej nie odzwierciedla. Tylko ciekła ciemność, a potem wchodzi. Tak, wejdź. Obraz pokazuje rękę przekraczającą szkło jak woda. Dźwięk znika, tylko całkowita cisza. Czas zamarza. W następnych minutach aparat pozostaje na podłodze, ale ktoś lub coś chodzi po okolicy. Bare stopy, mały. Z każdym powrotem obraz zaciera się więcej, a potem przez kilka sekund obiektyw oddaje cień. Cienkie, dziecinne ciało z twarzą pokrytą brudną szmatką.
Zatrzymuje się, widzi prosto do obiektywu. Powstaje szept, niemożliwy do rozszyfrowania. Niektórzy twierdzą, że pomóż mi. Inni słyszą wróć. W ciągu ostatnich 5 minut na ekranie znajduje się dziwny wzór. Jakby stare symbole zostały zapisane na dole obrazu. Światło miga i rejestrator, ten stary człowiek, zaczyna grać sam. Głos Guilherme, już zniekształcony, mówi: potrzebują oczu. Muszą znowu zobaczyć. A potem prawda nie jest wolna, pochłonie. Po zakończeniu nagrywania kamera wymazuje, ale przez 2 sekundy pojawia się twarz. Bardzo blisko, bez skóry. Po prostu zęby i oczy. Ci, którzy oglądają do końca raportu, powtarzające się koszmary. Wszystkie podobne. Piwnica, lustro, bez twarzy postać za nią w odbiciu. Niektórzy twierdzą, że Guilherme wciąż tam utknęła. Inni, którzy nigdy nie istniały. Że dom tworzy nowe ofiary z historii. A teraz wie, kto ogląda. Film krążył już na niejasnych forach, zamkniętych grupach. Zawsze po tym samym ostrzeżeniu. Nie patrz do końca. Dzisiaj dom powrócił do sprzedaży. Nowy broker ogłosił, że zostanie odnowiony. Zainteresowani ludzie znikają po pierwszej wizycie. Jeden z nich w wywiadzie powtórzył jedno zdanie. Zanim przegrał zdrowie psychiczne, piwnica słucha, a teraz chcesz porozmawiać. Nikt nie wie, gdzie jest Guilherme. Tylko to, co pozostało, był dźwięk bieżącego wstążki i lustro, którzy mówią, że pojawiły się w czyimś pokoju. Może w twoim, a jeśli dobrze usłyszysz, może echo jest bliżej niż myślisz. Niektóre domy nie mają wspomnień, utrzymują obecność. Echa głosów, które nigdy nie zostały wyciszone. Prawdy, których nigdy nie należy odkryć, a ci, którzy odważą się słuchać za dużo, jak Guilherme, stają się częścią tego, co próbowali odkryć. Może wszedł do tego domu, a może dom wszedł do niego. Ile podobnych historii słyszałeś i zignorowałeś? Ten dziwny dom w twojej okolicy, którego nikt nie zajmuje przez długi czas. Strych, na którym twoi rodzice nigdy nie pozwalają ci wejść. Lub lustro w łazience, które przez sekundę wydawało się odzwierciedlać coś innego. Znaki są tam ukryte w życiu codziennym, ale kiedy zobaczysz, nie możesz już się rozwijać. A najstraszniejsze? Może oni też cię widzą. Jeśli się tu przybyłeś, zwróć uwagę na dzisiejszą uwagę. Czasami cisza świtu niesie więcej niż brak dźwięku. Nosi obserwatorów, pomrukiwanie, stare prawdy, które czekają na nowe oczy. Jak twój. A teraz powiedz mi, przeszedłeś coś takiego? Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś cię obserwował, kiedy byłeś sam?
Czy miałeś kiedyś sen, który wyglądał bardziej jak wspomnienie? Podziel się swoją historią w komentarzach. Jeśli masz odwagę, pamiętaj, aby śledzić kanał, aktywuj powiadomienia i poczekaj na następną historię. Być może jest bliżej twojej rzeczywistości, niż sobie wyobrażasz.